Siemano, witam serdecznie. To jest potencjał na ikonę chyba. sto czterdzieści k plus. Zobaczymy, jaki mamy foder, zobaczymy. A, paczka z Heroesem. Czy ona tutaj na tym koncie również się znajduje? Czy na każdym koncie zostałem wyposażony w taką paczkę? Zaraz się przekonamy. trzy razy osiemdziesiąt plus. Buendia osiemdziesiąt trzy, bardzo dobrze, przyda się każdy inform. cztery razy osiemdziesiąt trzy, coś tutaj mamy kilka paczek. Madison osiemdziesiąt cztery, Gündogan. cztery razy osiemdziesiąt cztery plus, bez walkoutu. Zobaczymy, co z tego Heroesa poleci. Tam powiem ci, dużo osób naprawdę ciekawe rzeczy trafiam. Ja wczoraj trafiłem Q L-a z tego Heroesa, ale też wczoraj kilka osób tutaj pisało, że Matuidiego trafiło, też ktoś trafił Kompanego, także naprawdę bardzo fajne karty. Też z, z Roberto się kilka razy pojawił. Także drop chyba nie najgorszy z tej paczki w ogóle był. Zobaczmy. Classic jedenaście Hero Player Pack. Zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego będzie. Striker. Oj, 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 no tu jest kara, gigantyczna kara. Mario Gomez, ale przetestujemy tego Gomeza. Z ławeczki na pewno sobie wejdzie może na chwilkę. Niewiele potrzeba, żeby tutaj była jakaś karta do pierwszego składu. Bardzo niewiele. A może jeszcze ikonkę chcecie? Zobaczymy, co poleci. Ale to może jeszcze ikonę walniemy. No nie, no walniemy. sto siedemdziesiąt tysięcy końców mam, panowie. Piąta ranga, Elita pięć. Tutaj paczuchy są znakomite. dziesięć razy osiemdziesiąt trzy, dziesięć razy osiemdziesiąt dwa. Jedna gwarancja, ta eventowa, ale to bez znaczenia. Bez znaczenia to jest, bo ta gwarancja eventowa. No panowie, no sami się przekonajcie. No zobaczcie to. Tutaj nie będzie nawet walkoutu po raz kolejny pewnie. Czy będzie walkout tym razem? No nie ma, no nie ma, no to jest, to jest potwierdzone, to już przed paczką wiadomo. Barclays W S L, tragedia. Niestety osiemdziesiąt pięć. dziesięć razy osiemdziesiąt dwa plus. Będzie walkout? O, z jakiej paczki u ciebie ten Saka poleciał? Z tej gwarancji? No nie, no nie wiem, jak wy to otwieracie. dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Dobra, jest eventówka. Jest eventówka z walkoutem. Synty back, Holandia, La Liga. Co to będzie? Girona, o Jezu. Passing naprawdę bardzo wysoki, fajne tempo. Blind, osiemdziesiąt sześć. On jeszcze gra w piłkę, zapomniałem, że on jeszcze gra w piłkę. Wow, trzy razy osiemdziesiąt cztery plus, jeszcze z informem, z walkoutem. Dobra, to jak najwyższy overall się przyda. I ostatnia paczka siedem razy osiemdziesiąt pięć plus. osiem sześć, bardzo fajnie, osiem sześć się przyda, Svedberg. Kibice Realu myślę, że dobrze kolegę zapamiętali. Słuchajcie, poproszę dwa dobre fodery, ocenione na powyżej osiemdziesięciu ośmiu i naprawdę wystarczy. Nie potrzebuję więcej. Bez eventu niestety, striker. Nie może nic być dobrego już. Jest podwójny walkout, przynajmniej tyle. Sam Kerr i kto tu będzie jeszcze? Ktoś z Neapolu tam był, czyli raczej też nie jest to zbyt wysoko oceniona karta. Trochę zabrakło do tego minimalnego overalla, który chciałem. O, dobra, słuchajcie, ikona, ikona, no musimy. Dobra, panowie, jakie ikony w ogóle mamy w klubie? Mam Laudrupa tylko, więc ewentualnie Laudrup może być w magazynie, ale mam nadzieję, że to nie będzie Laudrup w magazynie. Od razu jedziemy, zaczynamy po męsku od reprezentacji Anglii. Nie ma Anglii, Portugalia może być, Hiszpania, Italiano jakiś men, Italiano men nie ma, Niderlandy, Holandii nie ma, okej, jest nadzieja. Philipp Lahm. Ej, okej. To jest fajny traf, Philipp Lahm. Od razu szybko sprawdzamy, ile kosztuje. Za Marcosa Llorente do pierwszego składu, jak najbardziej chyba spoko karta. Sprawdźmy, ile kolega kosztuje. Coś tam kosztuje, ponad dwieście k. Klasyczna jedenastka Hero Player Pack. Oj, tutaj by się przydał zdecydowanie. Najbardziej by się przydał prawy pomocnik, prawy skrzydłowy. Q L-a też bym tutaj przywitał bardzo serdecznie. Zobaczmy w takim razie, czy coś ciekawego tutaj nas przywita. Goalkeeper, ojej. To będzie Tim Howard. Co o tym sądzicie?
Po tym Howardzie. Golkipera nie miałem. On chyba też nie najniższy był, więc będzie pasować. dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. W ogóle Pixeliga to mnie nie interesuje. Dostanie Schüle. I jeszcze raz. dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. Z eventem, bez eventu. Szkoda. Irena Paredes. To jest nowe Evo Keep Good Company. Maksymalnie osiemdziesiąt cztery pace, maksymalnie osiemdziesiąt siedem, ok. Czyli w zasadzie każdy stoper taki niżej oceniony, dobry, do tego wchodzi. Wchodzi tu między innymi Araujo, dostaje bloczek. To nie jest najlepszy playstyle. A w S B C? W S B C jakieś piki z Heroesami? Czy co tutaj mamy ciekawego? Jest, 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 jest. osiemdziesiąt sześć plus base or Ultimate Scream. Ok. Ultimate Scream Hero Play Pick. Dobra, mamy zrobionego. Player Pick, jeden z trzech. Hero lub Ultimate Scream Hero. No te Ultimate Scream Hero Player Picki, ten y, y, Heroesy, bardzo fajne, bardzo sympatyczne. Zobaczymy, czy przynajmniej jeden taki poleci. Williams. O, tą panią to trafiałem kilka razy, kojarzę tą dziewczynę. Drugi wybór, Killer osiemdziesiąt dziewięć. Jakby minimalnie tempa miał więcej, minimalnie. I ostatnia karta, Włodzimierz. A więc Killer będzie moim nowym stoperem. Tutaj kurde powiem ci, myślę, że nie będzie ciężko trafić kartę do pierwszego składu. Patrząc na twoją ekipę, poza kapitą, no to duże pole do popisu. No to jedziemy. trzy, dwa, jeden. Dobra, jedziemy, zaczynamy od Anglii. England. Koniec chyba. Po marzeniach. Michael Owen. Kurde, taki napadzior sto tysięcy. Statystyki też ma zajebiste. No trzy na cztery, nie? No. Powodzenia! Żeby było trochę lepiej niż u mnie, bo u mnie no tylko killer, nie? Więc, więc za dobrze nie było, tylko overallowo. O jest, osiemdziesiąt osiem S P. U mnie była Williams, u ciebie Niemka na tej pozycji. Trzecia karta. Killer osiemdziesiąt dziewięć. Trzecia w ciemno. Solskier jest, dobra, mniejsza z tym. Trzeci pik. Rosyjskie. Kano, bo nawet overalla nie ma dobrego. Dajcie tego killera osiemdziesiąt dziewięć przynajmniej. Nie, nie róbcie tego, naprawdę. Domy z betonu! Tylko nie domy z betonu. Dobra, Seba, weź cicho bądź. Kurwa, przyszliście tu pierwszy raz od roku. To jest mój najgorszy bilans od kilku tygodni. dwanaście było regularnie. Presja tłumu i tyle, no zdarza się. Bez znaczenia. Jak ma coś wypaść za taki bilans, to już mogę się upokorzyć tutaj. Zobaczymy paczuszki, ale wiecie co, nawet nie mam ochoty robić ikony żadnej. Po takim FUT Champions to nie zasługujemy na ikonę. Chyba nawet nie będę miał na ikonę. Bez walkoutu. Tu każda paczka z gwarancją z tego eventu to jest bez walkout. Pika tego z Hero nie robimy, bo to jest koszmar. Jeżeli już to ikonę. Mamy walkout, ale nie eventowy. Nie mam końców. czterdzieści siedem koła. Nie, no naprawdę, nie zrobimy ikony. Nie mam za co. Chyba że tu będzie jakiś boom totalny. Idyga. Idyga. Barcelona. O, jest nadzieja na coś. Kurwa, Paredes. Czekajcie, ten bilans tylko usuniemy. Player pick z Heroesem. Nie zaczynam od pierwszej pozycji, bo jak od pierwszej zaczynamy, to tam jest y, Williams, ewentualnie ta pomocniczka z Niemiec. Wüller. Forlan osiemdziesiąt osiem. I ostatnia karta. No dawać jakiegoś Ultimate Screama. Jeszcze nie miałem Ultimate Screama ani razu. Carlitos Tevez, okej. To jest najdroższy. Na pewno Tevez jest najdroższy. Ale nie za wiele, sto sześćdziesiąt. Dobra, panowie, zrobiona ikona jest. Startujemy. Dawajcie koniecznie na czat swoje predykcje. Pires? O Jezu, to żeś dał predykcję. Nie, ja myślę, że będzie jakaś ikona z Anglii może? Wayne Rooney mi pierwszy wpadł do głowy. Nie wiem, dawno nie miałem Anglika chyba. Mało Anglików w ogóle trafiam w tym roku z ikon. Najbardziej bym chciał stopera jakiegoś, bo w sumie obrońcy mi brakuje. Jakiś lewy obrońca, jakiś Zambrotta mógłby być też fajny do składu. To byłby okej traf i nie wiem kto jeszcze. Roberto Carlosa już w sumie trafiłem. Dobra, lecimy trzy, dwa, jeden. Anglia. No nie ma Anglii, dobra. Hiszpania. Nie ma Hiszpanii. Portugalia. Nie ma. Eee, co damy sobie jeszcze? Niemcy. Nie ma, dobra, idziemy dalej. Jeszcze Argentynę sobie damy. Ktoś powiedział Veron, ale na szczęście to Veron nie jest. Dobra, na B chyba nie ma nikogo, nie jest coś.
Jest Bułgaria. No Bułgaria spoko, nie? Christo Stoiczkow już na jednym koncie trafiony, byłby to całkiem, całkiem w porządku traf. C, Kamerun, Samuel Eto'o, też nie najgorszy traf mógłby to być. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Kroatia, no to tutaj Da-, Davor Šuker, to absolutnie Szukera nie chcemy, bo Šuker jest fatalny. Czechy, P Czechy nawet nie ma. Dania, oj, tutaj też mamy dwóch takich niefajnych panów, Laudrup i Peter Schmeichel. Ghana, S N, sto procent Francja mówisz? Francja? No Francja, okej. Tylko żeby nie Pires oczywiście. Dobra, dajmy Włocha. Nie ma Włocha. Japan. Tutaj w Japonii też kilka opcji jest. Desai, Desaiego wolałbym już nie, bo Desaiego już trafiłem. Jakaś świeża, nowa ikona do testu. Mexico City, oby nie ten pan, już dwa razy trafiony w tym roku. Północna Irlandia, czyli George Best, ale tutaj nie ma go. Republic of Ireland i Republic of Korea. Tutaj dwie takie gorsze troszkę reprezentacje. No i tyle chyba. Scotland jeszcze, jeszcze Kenny Dalglish, Sweden, Larsson. Panowie, przeoczyłem jakąś ikonę, czy wszystko tutaj zostało wybrane przeze mnie skrupulatnie? Jeszcze Serbia, jeszcze Nemanja Vidic, ale to byłby bardzo dobry traf. A jeszcze Rosja, jeszcze Rasia. Okej, to by też fajny traf. Jaszyn byłby super. Dobra, no to chyba tyle. Czyli co? Holandia mi została? Kto tam mi został w ogóle? Holandia i Brazylia. A jeszcze Francja mi została. Nie ma Holandii. Dobra, czyli jest Francja albo Brazylia chyba. Dobra, Walia jeszcze faktycznie. Nie, no ale panowie, no nie zepsuje nam chyba to Ian Rush tej zabawy, prawda? No nie, nie zrobił tego. Nie tym razem. Rumunia, Szkocja? Szkocję brałem, a Rumunia, Hadzi? A U S A jeszcze, kurde, no tyle przeoczyłem aż? Nie ma. To już chyba wszystko. To od czego zaczynamy? Francja? Jedziemy z Francją. Nie ma Francji. To na pewno z Brazylia, czy to może tu jakaś będzie... Nie, no nie miałem żadnej ikony w klubie, chyba nic mi nie zostało, więc to magazyn nie może być. No to jest Brazylia, no to co, jedziemy po pozycjach. Od jakiej pozycji zaczynamy? Poczekaj, ja sprawdzę aż ikony wszystkie na Brazylii, jakie mamy. Kurde, jaram się troszkę. Tej paczki nie otworzyłem w ogóle, to może jakaś inną otworzyłem. Nie, no nie mam nic, dobra, jest okej. Ukrainy nie było, faktycznie. Jest, nie ma. Brazylia, prawe skrzydło, panowie. Tutaj do trafienia jest, no jest taki jeden pan, Garrincha. To nie jest Garrincha. Lewa obrona. Kurde, nie jest to Roberto Carlos. S P O C C, dobra, S P O dajemy. Proszę, tylko nie C C. Nie ma. Dobra, P O. Nie, no poczekaj, L W U, dobra, nie, kończę tę zabawę, kończę, proszę. Czekaj, kurwa, ja na pewno tą paczkę otworzyłem, ja na pewno zrobiłem tą ikonę w ogóle. Ja muszę przeanalizować tę ikonę. Kama brałem, L W brałem, L W to jest Ronaldinho, R W, Garrincha, S P O Zico, prawą obronę brałem. Nie, to jest niemożliwe. Nie, no zostałem zrobiony w chuja, no ale ty, co, gdzie ta ikona kurwa jest? Kogo ja mam w klubie? Ja idę na magazyn. Ej, co jest grane? Puszkas! Naprawdę... Ej, naprawdę, słuchajcie, napisaliście mi na czacie o wszystkich reprezentacjach, które sprawdziłem. Wszystkie! Wszystkie reprezentacje sprawdziłem, które mi napisaliście. Nie napisaliście, kurwa, o Węgrach. Nie napisaliście, nikt nie napisał Węgra, nie, tych Węgier nie sprawdziłem. Ferenc Puszkas, panowie, wow! Najdziwniej wypakowana ikona w historii, nie? Ja już... Ja już tu się witałem z gąską. Był Luis Nazario de Lima, ewentualnie kto tam jeszcze był? Luis Nazario de Lima było Pele. Nie, Pele Makama chyba, czy nie wiem sam. Kurwa, Puszkas to jest. Ile Puszkas warty jest? Bańka trzysta. To jest naprawdę fenomenalny traf, nie? To jest, to jest najlepsza ikona zdecydowanie w tym sezonie. Jakie ma tu jeszcze playstyle? Ma low driven shota. Ojej, Rapidzik, first touch plus. No, powiem wam panowie, wygląda to znakomicie.